Cześć dziewczyno! Zapraszamy Cię do wysłuchania podcastu Dochodowe Studio Graficzne, w którym znajdziesz inspirację, wiedzę i motywację do tego, by budować studio graficzne swoich marzeń. O wzlotach i upadkach własnego biznesu kreatywnego opowiemy Ci my, Karla
I Ania, czyli graficzki, założycielki Studio Szablon, strateżki komunikacji, edukatorki i twórczynie przełomowego kursu o prowadzeniu własnej działalności graficznej. W każdym odcinku podcastu czekają na Ciebie wskazówki, jak działać w zrównoważony sposób w biznesie kreatywnym, by czerpać ze swojej pracy maksimum satysfakcji, omijać pułapki w komunikacji z klientami i nie dać się złapać wypaleniu zawodowemu.
Bo jesteśmy przekonane, że zasługujesz na biznes, który daje Ci siłę, byś mogła robić to, co kochasz najbardziej, na markę, która przyciąga wymarzonych klientów i na współpracę, które przynoszą Ci autentyczną radość i głębokie poczucie spełnienia.
Złap kubek kawy albo kieliszek orzeźwiającego prosecco i dołącz do nas w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne.
Dzień dobry, cześć! Witamy Cię w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne. Z tej strony Karla Dzisiaj zgodnie z obietnicą będziemy kontynuować temat z poprzedniego odcinka.
I Ania.
Rozmawiałyśmy wtedy o 4 powodach, dla których Twoje współprace mogą zamieniać się w koszmarek, chociaż być może na początku zapowiadały się całkiem nieźle. I dzisiaj będziemy mówić o kolejnych 4.
Czyli miało być pięknie, a wyszło jak zwykle.
No właśnie. W poprzednim odcinku te 4 powody, które podawałyśmy, były bardziej związane z komunikacją, ze sposobem prowadzenia projektu. Rozmawiałyśmy wtedy o takich bardziej, można powiedzieć, miękkich przyczynach, które często też poruszamy w podręczniku współpracy z klientem. Jeżeli właśnie to jest Twoja pięta achillesowa, jeżeli rozpoznałaś się w tamtych 4 powodach, to bardzo serdecznie polecamy zajrzenie do podręcznika. A dzisiaj będziemy mówić o takich, no powiedziałabym trochę twardszych przyczynach, które już nie tak bardzo są związane z samym klientem i z samym procesem projektowania czy obsługi klienta, ale bardziej z tym, jak Ty ustawiłaś swój biznes.
No właśnie, bardziej z tym, jakie ty masz podejście do biznesu, bardziej z tym, jaki wizerunek kreujesz na co dzień, pracując w swojej firmie, no bo Nie zastanawiamy się nad tym być może tak w każdej sekundzie, w każdej minucie, ale właściwie każda nowa współpraca i każdy przyjęty klient to wszystko ma wpływ na to, jak będzie się prezentował wizerunek naszej firmy. No właśnie, może to takie trochę się wydawać nielogiczne, no bo pomyślisz sobie, a no jak to, współpraca z klientem, przecież no jakby tego nie widać. No ale to, że ten klient zajmuje Twój czas, zajmuje Twoją przestrzeń i właśnie, że ten projekt konkretny realizujesz, przekłada się na to, jakie decyzje podejmujesz, no i za miesiąc, i za dwa w Twoim biznesie. Częstym problemem tych źle układających się współprac jest to, że takie mamy podejście do pracy, że my to sobie nazywamy, że pracuje się jak wyrobnik. I co to znaczy? Że skupiamy się wtedy tylko i wyłącznie na zleceniu, na tym, żeby zlecenie zrealizować, że jest jakiś konkretny projekt do wykonania, czyli powiedzmy sobie nie wiem, projekt newslettera, który my wdrażamy. Przechodzimy od punktu A do punktu B, do punktu C, domykamy projekt, przesyłamy, oklepujemy rączki, dziękuję, zrobione.
Tak jest, nie wnikamy w to, co dalej z tym projektem się dzieje, czy może jeszcze coś jest potrzebne, czy stanowi on część jakiejś większej całości, być może jakiejś większej strategii dla klienta, tylko przyjmujemy zlecenie gęsto, często gęsto właśnie też na podstawie samego maila, którego dostajemy od klienta. W tym mailu mamy wyszczególnione taką specyfikację, czego klient potrzebuje i tylko na tym się skupiamy, co zostało wyszczególnione. Ten wyrobnik to jest totalne przeciwieństwo specjalisty partnera, czyli kogoś, kto autentycznie myśli o tym, co robi. Jedno z moich ulubionych tutaj takich powiedzeń wewnętrznych jest to, żeby starać się myśleć za siebie. <laughs> Wszystkim naszym współpracowniczkom zawsze to mówię, myślcie dziewczyny za siebie, czyli zadawajcie po prostu pytania, kwestionujcie, dociekajcie, starajcie się zrozumieć, po co klientowi jest to, co właśnie próbuje nam zlecić. Jak zrozumiemy kontekst, jak zrozumiemy, czemu w ogóle klient do nas przychodzi i też czemu akurat do nas, a nie do kogoś innego, to też jest bardzo ciekawe zawsze, no to wtedy możemy bardziej się zaangażować i możemy odejść od tej postawy wyrobniczej, kiedy nic nas nie interesuje i obsadzić się bardziej w roli takiego partnera, kogoś, komu zależy na sukcesie klienta.
Klienci często też szukają tak naprawdę takiego biznesowego wsparcia. Potrzebują tego, żeby ktoś im doradził, tak? Ktoś, kto właśnie zna się na tej swojej działce. Bardzo często jest przecież tak, że klienci do nas przychodzą i autentycznie Pierwszy raz w ogóle stykają się z pewnymi tematami, tak? Więc ewidentnie tej pomocy wtedy potrzebują, poszukują i może być tak, że pytają, proszą cię o coś, a okazuje się, że być może lepiej byłoby zrealizować ten projekt inaczej, tak? I to nie jest właśnie wtedy powiedziane, że ty musisz dokładnie wykonać to w ten sposób, tylko jednak lepiej dać znać klientowi, że hej, wiesz co, no myślę, że jeżeli taki masz plan biznesowy, to tutaj lepiej byłoby w to miejsce zrobić coś innego albo zmienić trochę zakres, jakiś ten cel inaczej ustawić, tak? I na pewno większość klientów będzie z tego zdecydowanie zadowolona, że wykazujesz się tym zainteresowaniem i że idziesz ten krok dalej, tak? Idziesz ten krok dalej.
Zainteresowaniem i też taką ludzką empatią, bo jeżeli pracujemy z biznesami, które na przykład są jednoosobową działalnością albo są jakieś małe zespoły, naprawdę małe zespoły, to tam to poczucie odpowiedzialności spoczywa na jednym człowieku bardzo często i to jest przytłaczające zresztą, sama wiesz. <laughs> Nie będę Ci tutaj opowiadać, jak to wygląda w jednoosobowej działalności. Wszystkie decyzje podejmujesz samodzielnie, więc no po prostu aż chcesz, żeby czasem ktoś pomógł Ci podjąć tę decyzję, żeby naprowadził Cię, żeby Ci podpowiedział, żeby no właśnie tak przejął może trochę ciężar tej odpowiedzialności na siebie. To jest zawsze, zawsze bardzo miła sprawa i niezależnie od tego, czy pracujemy z kimś, kto dopiero zaczyna i jest totalnie zielony we wszystkim, czy z kimś, kto na przykład prowadzi swój biznes już 4 lata, no bo ta potrzeba wsparcia jest niezmienna na każdym etapie.
Wsparcia i może właśnie takiego towarzyszenia. Myślę sobie, że ten towarzysz to tutaj jest takie fajne słowo, że no właśnie nie spotykamy się na chwilę, tylko troszkę sobie pobędziemy razem, tak? Będziemy sobie towarzyszyć. Ja podpowiem coś tobie, ty podpowiesz coś mi i po prostu jakoś dłużej to pociągniemy i będziemy wspólnie pracować. I no właśnie, kiedy takie podejście do pracy wykazujemy, to też są większe szanse na to, żeby faktycznie ta współpraca się jakoś długofalowo układała. W naszej branży to zawsze te długofalowe współprace są fajne, no bo no wiadomo, zapewniają nam po prostu taką większą stabilność i jak mamy kilka takich długofalowych projektów, no to na pewno śpimy spokojniej wtedy, więc zdecydowanie warto.
Dokładnie, dokładnie. Takie wyrobnicze podejście ma jeszcze jeden minus. Kiedy tak pędzimy, pędzimy z tymi projektami, to nie mamy już za bardzo czasu, żeby przemyśleć, jak zaprezentować się potencjalnym klientom. Albo nawet inaczej, prezentujemy się jako <laughs> taki hustle, hustle, hustle człowiek, który ciągle jest zarobiony i ciągle wszystko ma w chaosie. I można powiedzieć, że w ten sposób przyciągamy nie te osoby, które chciałybyśmy przyciągać.
No bo zobacz,
Bo nawet nie mamy czasu się zastanowić, <laughs> kogo właściwie chciałybyśmy przyciągać, nie?
jeżeli jesteś takim super wyrobnikiem i pokazujesz wciąż, ile odhaczyłaś projektów, jak wykonałaś projekty zgodnie z zaleceniem klienta, no to przyciągasz właśnie takie osoby, które przychodzą z gotowym pomysłem i mają ochotę pokazywać Ci palcem, co masz dokładnie zrobić. Takich klientów chyba nikt tak do końca nie lubi. No może są wyjątki, ale my raczej <laughs> nie do końca. Więc to, jak prezentujesz się na zewnątrz, od razu oddziałuje na osoby, które gdzieś tam się zastanawiają nad współpracą z Tobą. Jeżeli zaczniesz pokazywać to, jak kompleksowo podchodzisz do klienta, jak towarzyszysz właśnie, to wtedy jest szansa na to, że zaczniesz przyciągać te osoby, które docenią, że właśnie to robisz, a nie to, że odhaczasz, że pędzisz i że jesteś takim sprawnym, bardzo sprawnym, technicznym specjalistą.
Tak, ale też właśnie ryzyko przy tym stylu pracy jest takie, że jak się tak już zapędzimy, zapędzimy, coraz więcej tych projektów. Oczywiście naturalne jest to, że przychodzą takie momenty właśnie, kiedy ta praca się nagromadza i jest jej więcej, widocznie więcej. Jeżeli robimy coś, co nas nie grzeje, jak to Karolina ładnie mówi, co nie grzeje naszego serduszka, no to może być tak, że gdzieś tam po prostu w danym momencie trochę zabraknie nam motywacji, zabraknie nam gdzieś tam tego spięcia takiego wewnętrznego i na przykład coś nam się rozjedzie, coś nam nie wyjdzie, coś nam nie pyknie.
<laughs> Dokładnie. Łatwo o błąd po prostu, jakieś niedociągnięcie.
Łatwo o błąd, jakieś tam niedociągnięcie w projekcie, niedopilnowanie jakiegoś terminu albo nie wiem, niedopatrzenie jakieś w kontekście zakresu tego projektu i oczywiście może się to na nas zemścić, bo wiecie, jak to się mówi, takich pozytywnych opinii to generalnie ze świecą szukać. Generalnie ludzie rzadko piszą te pozytywne opinie, ale już jak ci się noga powinie, to już szybciutko od razu negatywną opinię łatwo i szybko można wystawić, wysmarować, szczególnie w dobie internetu.
No właśnie, ja pamiętam, pracowałyśmy z jedną z klientek, z Angeliką Stawowy, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Także nie.
Zapamiętałam sobie dokładnie to zdanie, że jeżeli wszystko zrobisz dobrze, to niektórzy klienci napiszą Ci pozytywną opinię, ale jeżeli zrobisz coś źle, to na pewno napiszą Ci negatywną.
Możesz być pewna.
Możesz być tego pewna. Więc to jest właśnie ten drugi powód, dla którego Twoje współprace mogą się zamieniać w jakiś taki niepożądany thriller psychologiczny, kiedy nie pracujesz z... Nie chodzi na to poświęcenie, nie chodzi o oddanie, ale z takim zapałem. Nie pracujesz z zapałem, bo cię to de facto nie bardzo interesuje, no i wtedy popełniasz błędy. Wtedy się sypie.
I zauważ, że to wszystko właśnie bierze się z tego podejścia wyrobnika i tego, że nie angażujemy się tak mocno w tą naszą pracę, poruszamy się tylko gdzieś tam po powierzchni i nie wchodzimy w głąb tej współpracy.
A robimy tak, bo często nie mamy po prostu na to czasu, nie mamy na to przestrzeni i żeby utrzymać się finansowo, to musimy dość naprawdę szybko tę współpracę nawiązywać, rozwiązywać, następna i następna. I jak się pewnie domyślasz, tutaj też jest kwestia związana z pieniędzmi. Za niskie stawki doprowadzają do tego, że właśnie to wyrobnicze podejście się musi <laughs> manifestować, bo inaczej nie byłoby możliwości spinania budżetu.
Tak, wydaje nam się, że nie możemy podnieść stawek, że nie możemy tam się obracać w tym wyższym poziomie wycen, że tak powiem, dlatego że skupiamy się ciągle na tym, żeby tych klientów znaleźć, żeby sprawnie podejmować decyzje o tym przyjęciu danego zlecenia. Wydaje nam się właśnie, że to warunkuje właśnie to, że ta stawka musi być niższa, tak? Natomiast nie myślimy o tej drugiej stronie medalu, jak to odbiera ten nasz klient, a klient bardzo często, patrząc na wycenę, ocenia też od razu naszą wartość jako pracownika, jako współpracownika. No i może być tak, że kiedy ta cena jest niska, to klient myśli sobie w ten sposób, ok, jest to tania usługa, ryzyko jest niskie, spróbuję. W razie czego, jeśli się nie uda, wyrzucę tę współpracę do kosza i pójdę sobie dalej.
A więc de facto ta niska stawka robi krecią robotę. Może z jednej strony pomaga zakontraktować zlecenie, ale z drugiej strony od razu stawia nas w świetle kogoś, kim można trochę pozarządzać, kogo racja jest wątpliwa, kto nie jest wart podjęcia tego ryzyka. Jeśli na ogłoszenie projektowe odpowiedziałyby trzy anonimowe projektantki, z których jedna zaproponowałaby wykonanie projektu za 1000 zł, druga za 5000 zł, a trzecia za 15 tysięcy, to co pomyślałabyś o każdej z tych projektantek? Czy mając tylko informację o cenie, mogłabyś jasno określić, która z nich jest najbardziej kompetentna, która wykona to zadanie najlepiej?
No pewnie nie, ale prawdopodobnie zrobiłabyś jakieś założenia, bazując na tak zwanej postrzeganej wartości. Jeśli masz niskie stawki, prawdopodobnie klient po prostu nie pomyśli wysoko o Twoich kompetencjach. No i właśnie potraktuje Cię jak spodnie czy koszulkę z Pepco. A tak jak Ania mówiła, jak się nie uda, to trudno. A może się opłaci? A może to jest dobry gamble? <laughs> Nigdy nie wiadomo. Nigdy się tak do końca tego nie wie.
No właśnie, natomiast jeśli Twoje stawki będą wysokie, to chociaż nie każdy klient będzie w ogóle miał możliwość z Tobą współpracować, bo nie każdy będzie miał ten budżet, to na pewno nie będzie wątpić w Twoje kompetencje, tak? Ludzie dobrzy w tym, co robią, nie są tanią siłą roboczą, bo znają swoją wartość, nadają jej odpowiednią cenę, więc jeśli na ten dzisiejszy dzień nie czujesz się jako ta może najlepsza projektantka świata, no to jest okej, no bo wiadomo, każdy z nas się uczy, każdy z nas się ciągle rozwija, ale jestem przekonana, że są pewne kompetencje również pozaprojektowe, które podnoszą Twoją wartość, które też wspierają Twoją kreatywność, no i warto również o tym pamiętać i nie traktować ich po macoszemu.
Patrz poprzedni odcinek, tam o tym mówiliśmy bardzo dużo, o tych kompetencjach pozaprojektowych, które rzutują na to, jak finalnie oceniana jest nasza współpraca, jak przebiega, także tutaj na pewno warto się i w tym temacie dokształcić. No dobra, to mamy za sobą trzy kolejne powody takich nieudanych, rozjeżdżających się współprac i zmierzamy do czwartego, prawdę mówiąc, z naszej perspektywy dzisiejszej najważniejszego powodu. I jest to pomijanie aspektów biznesowych w trakcie współpracy z klientem, w trakcie sprzedaży swoich własnych usług projektowych. Biznes, który Ty prowadzisz, podlega tym samym prawidłom, co każda firma osadzona w tym systemie, w którym żyjemy. To jest system wolnorynkowy, kapitalizm, także od tego nie uciekniemy. I nasi klienci też funkcjonują w tych realiach. Ta firma, którą oni prowadzą, musi być po prostu dochodowa. W niej też budżety muszą się spinać, żeby w ogóle był sens prowadzić taką firmę, bo jeżeli nie, no to zamykamy, dziękuję bardzo, idziemy na etat <laughs> czy coś. I ta firma po prostu nie wypala, nie udaje się jej rozkręcić. Żeby taka firma mogła być dochodowa, no to często też my jako przedsiębiorczynie, nasze klientki jako przedsiębiorczynie Dokonują jakichś inwestycji, ale po to, żeby później wyjmować z tej firmy, jakby żeby ten nakład, który dzisiaj tam wkładamy, przyniósł nam jakiegoś rodzaju zyski w przyszłości. Właśnie po to często inwestujemy w kursy, które podnoszą nasze kompetencje i przekładają się na podwyższenie cen. Albo inwestujemy w różnego rodzaju narzędzia usprawniające pracę, żeby skrócić sobie czas pracy i w ten sposób móc generować więcej zysku. To są wszystko inwestycje. Pewnie się zgodzisz, że nie wydajemy sobie pieniędzy firmowych od tak, żeby, nie wiem, żeby było miło i przyjemnie, prawda? No może czasem, jak kupujemy obrazki do biura, to wtedy, żeby było miło i przyjemnie. No ale na ogół to nie jest główny cel, żeby sobie powydawać pieniądze. I dokładnie tak samo jest z usługami graficznymi. Mało który przedsiębiorca, powinnam raczej powiedzieć, kupuje sobie usługi graficzne dla samej usługi graficznej, projekt dla projektu. To po prostu się nie spina w tej całej takiej ideologii związanej z prowadzeniem firmy.
No tak, nie. Tak, to nie taka po prostu fanaberia, że chciałabym taki projekt.
Dzisiaj sobie wizytóweczkę zamówię, a co?
Tak, bo taki mam dzień.
Bo mogę, bo taki mam dzień.
Tylko ten projekt jest po coś, tak? On ma po prostu spełniać jakieś konkretne cele. Być może na co dzień się aż tak bardzo nad tym nie zastanawiasz, ale jeśli projektujesz branding, no to klient zapewne liczy na to, że dzięki tej właśnie konkretnej usłudze może uzyskać zwiększenie rozpoznawalności i dzięki temu lepsze skojarzenia z tym produktem, który sprzedaje. Jeśli projektujesz stronę internetową, no to jest po prostu miejsce, które może pomóc klientowi bezpośrednio sprzedawać. Jeśli odpowiednio zaprojektujesz jego witrynę, klient może liczyć na to, że jego sprzedaż pójdzie w górę, tak? A jeśli na przykład projektujesz grafiki do social media, to klient może liczyć na to, że te grafiki będą angażujące, będą zwracały uwagę, będą sprawiały, że ludzie będą chcieli jakoś podejmować konwersacje pod tymi postami. No i to wszystko przełożę na to, że ten profil się ożywi. Profil, który na przykład od już jakiegoś czasu był praktycznie taki martwy, cichy, mało tam się działo, no dzięki temu zyska nowe życie. Ta usługa projektowa rzadko kiedy służy uzyskaniu samego projektu, ona się przekłada na więcej, ale jeśli my w sam sposób opowiadamy o tym, no, że to jest po prostu projekt, no to same sabotujemy te swoje działania i same zaniżamy wartość naszej usługi, prawda?
Dlatego super jest dociekać, od tego chyba zaczęłyśmy ten odcinek, dociekać, po co klientowi jest dany projekt. Bo też nam jest łatwiej pracować, kiedy znamy cel, kiedy znamy wyzwanie, które za tym stoi, a nie projektujemy coś tylko po to, żeby było ładne. Jeśli pracujesz w agencji marketingowej, no to często nie bierzesz udziału w tym etapie ustalania celów.
I przez to możesz nie czuć wartości swojej pracy, no bo finalnie sama nie wiesz, na jakiej podstawie zapadają te konkretne decyzje odnośnie Twoich projektów. Więc jak przedstawiasz swój projekt, no to możesz przynajmniej spróbować motywować swoje wybory projektowe, żeby bardziej tę wartość unaocznić, żeby jednak gdzieś ta celowość Twoich wyborów projektowych zaistniała. Podobna sytuacja jest wtedy, kiedy projektujesz na przykład pojedynczą ilustrację do magazynu. Nie masz za bardzo kontekstu, a ten, kto zleca pracę, w zasadzie operuje tylko takim feedbackiem, że ładne, podoba się, albo nieładne, nie podoba się. No tutaj też nie ma tego celu, więc ciężko poczuć, że robimy coś sensownego, <laughs> że faktycznie ta nasza praca do czegoś zmierza.
Ta nasza branża ma to do siebie, że gdy skupiamy się na kreatywnych pomysłach, na projektach, to ciężko nam jest czasami przełożyć to na jakieś takie kwantyfikowalne wyniki. To nie jest takie proste, to nie przychodzi tak nam na myśl od razu. Ale tak jak właśnie podawałyśmy w tych przykładach, są konkretne wyniki, na które te nasze projekty się przekładają. Myślę, że to po prostu też wymaga praktyki i doświadczenia, żeby podczas rozmów z klientem już na początku właśnie rozmawiać o tych celach, o tym, jak możemy zmierzyć skuteczność naszego projektu. Tak? Jeżeli na początku dowiemy się właśnie, że klient, powiedzmy, zamawia stronę internetową i chciałby docelowo, żeby to przełożyło się na większą sprzedaż, to możemy zapytać go w tym momencie, ok, jak ta sprzedaż wygląda teraz na dzisiaj? Gdybyś mógł się podzielić ze mną wynikami z, powiedzmy, poprzedniego miesiąca, tak? I później, kiedy już my ten swój projekt zrealizujemy, wdrożymy, już będzie jakby tutaj sprawa zamknięta, to po pewnym czasie możemy do klienta wrócić i zapytać go, czy ta sprzedaż poszła w górę, czy udało się to właśnie przełożyć. No i wtedy mamy możliwość rzeczywiście namierzyć sobie ten efekt i postarać się go jakoś opisać, tak? Natomiast jeżeli, no właśnie, nie pomyślimy o tym już na początku, już wtedy, kiedy w ogóle ta współpraca się zaczyna, no to tracimy tą szansę, no bo potem już jakby nie mamy tych danych, do których mogłybyśmy sobie porównać te nowe wyniki, tak? Żeby zrobić takie before i after.
Ten przykład, który podałaś, jest świetny, dlatego że on jeszcze jedną rzecz nam tutaj pokazuje. Jeżeli klient przychodzi ze zleceniem strony internetowej, bo chciałby zwiększyć sprzedaż, a my na przykład nie mamy dodatkowych danych pod tytułem jak wygląda na dziś, na moment, kiedy klient do nas przychodzi, ruch do strony internetowej, to możemy się wsadzić na taką minę, że tak, tak, naobiecujemy złote góry, tak, że się zwiększy konwersja w sklepie internetowym, ale jeżeli 10 osób wchodzi na stronę sklepu internetowego, to nawet jeżeli ta konwersja się zwiększy o 0,5%, no to nie będą to już jakieś szałowe wyniki i tu właśnie w tym momencie wchodzi nam ta rola doradcy, kiedy mówimy, słuchaj, ale najpierw to trzeba zadbać tak naprawdę o ruch do strony.
Tak, to prawda.
Możesz to zrobić w taki, taki, taki sposób, być może reklama, być może właśnie trzeba rozruszać media społecznościowe, więc zanim się zabierzemy za gigant projekt strony internetowej, może jednak popracujmy nad wzorami do social mediów albo nad...
Żeby to nie było tak, że ta nasza współpraca to tylko taki plasterek, który po prostu za chwilę się odklei, prawda?
No właśnie, taki lek przeciwbólowy, który tam zażyjemy i na chwilę jest dobrze, ale źródło problemu zostaje wciąż nietknięte i tutaj właśnie trzeba się wykazać myśleniem, trzeba się wykazać troszeczkę tym łączeniem kropek. Czasem pytacie nas, czy to nie jest tak, że ho, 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 to już trochę za daleko idzie, to już nie jest przecież temat dla grafika, to jest temat bardziej dla, nie wiem, jakiegoś stratega, dla jakiegoś coacha biznesowego może, ale
Tak, ostatnio dostałyśmy nawet właśnie takie pytanie, to grafik w ogóle może takimi rzeczami się zajmować? To jemu wolno?
no właśnie, jeżeli chcemy, żeby nasza praca była dobrze postrzegana, żeby była odpowiednio wynagradzana, no to gdzieś jednak musimy pokazać, że nie myślimy tylko o rzeczach, które z perspektywy biznesowej są nieistotne. Czy to będzie pomarańcz bardziej pomarańczowy, czy mniej pomarańczowy, to finalnie dla klienta nie ma znaczenia, jeżeli jego cele biznesowe nie są zrealizowane. No hard truth, że tak powiem, ciężko przełknąć tę pigułkę, zwłaszcza kiedy mamy bardziej może jakieś takie artystyczne podejście do projektowania graficznego, no ale wolimy powiedzieć Wam to teraz, niż żebyście się miały o tym przekonać <laughs> później w żyćku i się po prostu rozczarować, bo to może być potężne rozczarowanie.
To może podsumujmy sobie jeszcze to, co dzisiaj powiedziałyśmy. W tym odcinku poruszyłyśmy 4 kolejne powody, dla których Twoje współprace często zbaczają z torów i nie układają się tak dobrze, jakbyś chciała. Pierwszym powodem jest to, że być może pracujesz jak wyrobnik, zajmujesz się tylko i wyłącznie zleceniem, zamykasz je i idziesz dalej do kolejnego projektu. Kolejny powód to ten, że nie przyciągasz swoich idealnych klientów, tylko po prostu robisz zlecenia takie jak leci i nie masz czasu zastanowić się właściwie nad tym, że może na rynku jest coś ciekawszego, coś fajniejszego, w czym po prostu lepiej byś się realizowała. Powód numer 3. Niskie stawki, niska postrzegana wartość Ciebie jako współpracownika.
I punkt czwarty, ostatni, to pomijanie aspektów biznesowych i skupianie się na tylko i wyłącznie tych wartościach artystycznych w projekcie.
Jeżeli rozpoznałaś siebie w którymś z tych punktów, to zachęcamy Cię gorąco do zapisania się na listę zainteresowanych kolejną edycją kursu Dochodowe Studio Graficzne, bo to właśnie w tym kursie przechodzimy przez wszystkie te punkty i pokazujemy Ci, jak zbudować biznes graficzny, który nie musi być wielką agencją, nie ma takiej potrzeby, ale biznes, który przynosi Tobie spełnienie, który stawia Cię w dobrym świetle, który oferuje Twoim klientom coś więcej niż wyrobnictwo i dzięki temu również daje Tobie solidne pieniądze. Jeżeli taki masz plan, żeby to osiągnąć, to czekamy na Ciebie. Najbliższa edycja kursu będzie miała miejsce na jesieni.
2024.
Tak jest. Osoby zapisane na listę zainteresowanych otrzymają pierwszeństwo dołączenia do nowej edycji oraz atrakcyjny rabat.
Link do listy zainteresowanych znajdziesz w opisie odcinka, a tymczasem żegnamy się i słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu. Do usłyszenia.
Cześć!